Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Świątniki Górne na ulicy Królowej Jadwigi, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi 1499 m2. Szerokość działki przy frontowej granicy to około 38 metrów. Głębokość przy granicy południowej mierzy 45 metrów, natomiast przy północnej około 36 metrów. Nieruchomość położona jest w drugiej linii zabudowy i posiada kształt zbliżony do prostokąta. Droga, którą tu widzimy, jest drogą wewnętrzną, za pośrednictwem której nieruchomość posiada dostęp do drogi gminnej o nawierzchni szutrowej. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do głównego traktu komunikacyjnego w Świątnikach Górnych, jakim jest ulica Kazimierza Bruchnalskiego. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Woda oraz kanalizacja znajdują się w drodze gminnej w odległości około 40 metrów od granicy nieruchomości. Prąd oraz gaz posadowione są na działkach sąsiednich. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że do nieruchomości możemy dojechać korzystając z trzech niezależnych traktów komunikacyjnych, gdzie każdy z nich zapewnia szybki dojazd do dużych aglomeracji miejskich. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy dominuje luźna zabudowa jednorodzinna oraz liczne tereny zielone. Bezpośrednie sąsiedztwo niewielkiego lasu gwarantuje doskonałe warunki do budowy wymarzonego domu. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem A196MN. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa jednorodzinna wolnostojąca i bliźniacza z możliwością wydzielenia w budynku mieszkalnym lokalu na cele usługowe. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. Na nieruchomości zostały wykonane badania geologiczne, które oczywiście zostaną udostępnione przyszłemu inwestorowi. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki przy ulicy Królowej Jadwigi. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M3N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.